Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj sobie zagłosujemy w Kids' Choice Awards. Ja wam pokażę moje typy, wy napiszcie oczywiście, na kogo wy głosowaliście w Kids' Choice Awards w komentarzach, chętnie poczytam. No i oczywiście mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę. Pamiętajcie też oczywiście, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc oczywiście mamy na start ulubioną polską gwiazdę i my sobie tutaj, jeżeli chodzi o wszystko, zagłosujemy oczywiście na Roksanę Węgiel, bo myślę, że tutaj, no tak, ja tutaj na to zagłosuję, nie wiem jak wy. O, ulubiony polski influencer to Kinga Sawczuk, sobie zagłosujemy. No jeżeli chodzi o tych polskich, to mnie nie interesuje, właśnie teraz zaczyna się najciekawiej. No oczywiście mam tutaj Raven na chacie, bo mam tutaj jakieś tłumaczenie polskie, chciałem to cofnąć, no ale mam już jak mam, ale to jest Raven na chacie. I Niebezpieczny Oddział, mamy też oczywiście High School Musical, czy Boisz się ciemności nawet wleciał na listę, Klub Opiekunek wleciał, nawet nie wiem, co to jest, aczkolwiek jeżeli chodzi o to wszystko, to ja zagłosuję sobie oczywiście na Niebezpieczny Oddział, gdyż drugi sezon naprawdę się polepsza i myślę, że właśnie też z tego powodu damy Niebezpiecznemu Oddziałowi szansę. I oczywiście ulubiony serial familijny. No i tutaj właśnie jeżeli chodzi o wszystko, dziwię się, że Loki tutaj trafił, gdyż nie sądzę, żeby to był jakiś taki serial familijny. WandaVision też nie, aczkolwiek ja oczywiście bardzo lubię Marvela. Jeżeli chodzi o iCarly, to dorosłe iCarly nie jest na pewno czymś, na co ja zagłosuję jako jeden z tych ulubionych serialów, dlatego oczywiście tutaj ja zagłosuję tutaj na Lokiego, ponieważ lubiłem serial Loki, naprawdę mi się ten serial spodobał. Wy też napiszcie w komentarzach, czy oglądaliście Lokiego, jeżeli oglądaliście, to oczywiście napiszcie, chętnie poczytam. I ulubiony serial animowany. Oczywiście mamy SpongeBoba, mamy Młodych Tytanów Akcja, Zwariowane Melodie, Park Jurajski, Smurfy, no i oczywiście mamy Harmidom. Ja zagłosuję na Harmidom, gdyż oczywiście ja lubię Harmidom, aczkolwiek myślę, że SpongeBob w tej kategorii wygra. Zresztą wiecie, jest to po prostu ten serial, który najwięcej, który po prostu, no wiecie, większość tak naprawdę z nas, no SpongeBobie powiedzmy budowała swoje dzieciństwo, więc myślę, że wiele osób jednak na niego zagłosuje. Ale zobaczymy, co tutaj mamy. Oczywiście ulubiona gwiazda telewizyjna dziecięca dziewczyn, no i ja zagłosuję oczywiście tutaj na Raven-Symoné, tak? Myślę, że tak cała Alejandra Flores to nie jest ta gwiazda, która może tutaj się znaleźć gdzieś <clears throat> wyżej. I mamy tutaj kolejne ulubiona gwiazda i tutaj chłopak. Mamy tutaj Coopera Barnesa, jeżeli chodzi oczywiście o Niebezpieczny Oddział. Mamy nawet tutaj aktora grającego Bossa, czyli Lukę Luhana, nie wiem, czy dobrze powiedziałem jego nazwisko. Mamy jeszcze oczywiście młodego Dylana, mamy tutaj innych aktorów. O, nawet mamy aktora, który gra Eliota w Astronautach. Myślę, że akurat on grał bardzo dobrze i tutaj trzeba go pochwalić za tą rolę Eliota, naprawdę on się bardzo dobrze spisał. I tutaj mam bardzo dużą zagwozdkę, ponieważ ja się zastanawiam tutaj nad zagłosowaniem między Cooperem Barnesem, Luką Luhanem, czy też Bryce'em. No nie, sorry, ja nie umiem wymówić tego nazwiska. Aczkolwiek myślę, że tutaj no, może być to bardzo ciężki wybór.
Jeżeli chodzi o mnie, ja co kto, ale zagłosuję tutaj na Coopera Barnesa, tak? Ponieważ on bardzo się spisuje w Niebezpiecznym Oddziale, jest taką też bardzo komiczną postacią. Ulubiona gwiazda telewizyjna kobiet, kino familijne, no i też jest coraz ciężej, też jest coraz ciężej. Trzeba przyznać, że no, mam tutaj Mirandę Cosgrove, Elizabeth Olsen między innymi. Ja tutaj zagłosuję, myślę, że warto będzie tutaj zagłosować jednak na Mirandę Cosgrove, tak wcale. No, Elizabeth Olsen WandaVision jakoś tam nie przekonała, nie podobała mi się ta jej rola. I ulubiona gwiazda telewizyjna mężczyzn, kino familijne. No i oczywiście tutaj bez żadnego zastanowienia, jeżeli chodzi o tych wszystkich, zagłosuję na Toma Hiddlestona, naprawdę jego rola jako Lokiego ogólnie zawsze była dobra w filmach, jak i teraz właśnie w serialu Loki, dlatego trzeba go oczywiście za to pochwalić. Ulubiona gra wideo. No i tyle, ja w żadną z tych gier oprócz Minecrafta nie gram, więc zagłosuję sobie oczywiście na Minecrafta. Aczkolwiek zdziwiło mnie, że akurat nie pojawiły się nawet takie gry jak Fortnite, która akurat teraz się bardzo wbija. Ulubiony film. No i mamy tutaj Spider-Man No Way Home, mamy nawet tego Czerwonego Psa, Toma i Jerry'ego, Kopciuszek, Wyprawa do dżungli, że w ogóle to się jeszcze na liście znajduje. To się zdziwiłem, ponieważ oceny tego filmu były dość krytyczne, ale zagłosuję tutaj oczywiście na Spider-Man Bez drogi do domu, to jest akurat mój ulubiony film w ostatnim czasie. Ulubiony aktor filmowy. No oczywiście mamy tutaj paru, mamy Dwayne'a Johnsona, Toma Hollanda, Ryana Reynoldsa, LeBrona Jamesa, Vin Diesela, no naprawdę, nawet John Cena mam, czyli tu wszystkich tak naprawdę, wszystkie wielkie nazwiska dostaliśmy i na kogo by tu zagłosować? Myślę, że tutaj mi odpadnie Dwayne Johnson i Ryan Reynolds, ponieważ oni powiedzmy są w filmach nie takie, które ja oglądam. Tom Holland, naprawdę chętnie bym na niego zagłosował i mi się podoba jego rola w No Way Home. Mimo że nie było to to samo, co w poprzednich częściach, to jednak zagłosuję sobie tutaj oczywiście na Toma Hollanda, więc oczywiście na niego tutaj pójdzie głos. No oczywiście ulubiona aktorka filmowa, tutaj też jest coraz ostrzej, no bo trzeba zobaczyć, no Zendaya, Emma Stone, Scarlett Johansson, no tu naprawdę zaczyna być coraz mocniej, myślę, że tu może być dość trudna rola, aczkolwiek nie podobał mi się film Eternals, więc zagłosuję oczywiście na Zendaya jako MJ ze Spider-Man No Way Home, naprawdę podobała mi się jej rola. No i ulubiony film animowany. Nasze magiczne Encanto, nawet tego nie znam. Luka, Rodzinka rządzi, SpongeBob. SpongeBoba sobie nie wybiorę, Psi Patrol tutaj wybiorę, tak. Aczkolwiek i tak żaden z tych filmów tak jakoś powiedzmy mnie nie ekscytował. Ulubiona wokalistka, no zobaczymy tutaj co mamy. Taylor Swift, Ariana Grande, Lady Gaga, Adele, Billie Eilish, no i jeszcze tutaj Cardi B, tego nawet nie, jej nawet nie znam. No, powiem tyle, Billie Eilish tutaj już skreślę sobie, mimo że akurat no teraz powiedzmy nie jest to już jakaś taka osoba, która jakieś wielkie hity produkuje. No tutaj bardzo ciężko, ja wezmę jednak sobie tutaj Arianę Grande, tutaj jeżeli chodzi o te głosy. No oczywiście ulubiony wokalista, Bruno Mars, Justin Bieber.
No, ja wezmę tutaj Justina Biebera. Zobaczymy, czy akurat też wygra. Myślę, że ma bardzo duże szanse, jeśli chodzi o wszystko. Ulubiony zespół muzyczny. No i oczywiście zagłosuję na BTS, no jakby inaczej. No oczywiście ulubiona piosenka. Złe nawyki, wszystko za dobrze. Łatwiejsze dla mnie, weź mój oddech, w górę, szczęśliwy niż. Dobra, ja naprawdę tutaj nie znam żadnej z tych piosenek. Ja nie wiem czemu, ja nie wiem, co teraz tak naprawdę jest na czasie. Ale więc ja tak naprawdę, więc ja sobie powiedzmy wezmę coś Taylor Swift, bo na pewno to może być pewnie dobre, no więc to po prostu sobie wybiorę. Ulubiona współpraca przy produkcji muzycznej, dobra, to może być ciekawe. Zostawać, piękne błędy, odejdź zanim mnie pokochasz, pogłoski, najlepszy przyjaciel, uratuj swoje łzy. Ja nie wiem naprawdę, czemu takie rzeczy się tutaj w ogóle znajdują na Kids' Choice Awards. Ja wezmę sobie, nie wiem, ja sobie strzelę, tak sobie, o tutaj strzelę, naprawdę. Dziwię się, że takie rzeczy ogólnie się już pojawiają w tym wszystkim. Odkrycie roku. No tutaj myślę, że jeśli chodzi o te wszystkie rzeczy, no to wybiorę tutaj to, o, proszę. Ja w ogóle tutaj ulubiony album, naprawdę tutaj coraz bardziej w muzyczne rzeczy, które naprawdę zaczynają już mnie trochę stresować. Znowu biorę tutaj Taylor Swift, ponieważ ja tak naprawdę tych rzeczy nie oglądam. Ulubiona gwiazda muzyczna w socialu, no pięknie, Jojo Siwa akurat, to sobie wybiorę, bo tutaj chętnie to wybiorę. Ulubiony twórca, no. Zobaczymy, co tutaj będzie. Wybiorę sobie Ninja. Myślę, że wiele osób, którzy gamerowych może znać Ninja. Ulubiona twórczynia. Zobaczymy, co tutaj będzie. No, pięknie. Ja nie znam żadnej z tych osób. Ja muszę, chyba sobie będę musiał nadrabiać parę z tych rzeczy. Wybiorę sobie może to. Tak naprawdę sobie tutaj w tym strzeliłem. No, po prostu się na tym nie znam. Ulubiona sportsmenka, okej. Zobaczymy, co tutaj jest do wyboru. Wybiorę Chloe Kim. Zaczyna być już coraz ciężej. Ulubiony sportowiec. <clears throat> No, może być dobrze. James LeBron. No to już mamy pierwszą osobę, na którą będziemy mogli zagłosować. Cristiano Ronaldo. Tutaj zagłosuję sobie na Cristiano Ronaldo, że jest w Kids' Choice Awards. A szkoda, że nie ma Roberta Lewandowskiego. No ale zobaczymy, co kolejne tutaj będzie. Ulubiona światowa gwiazda muzyki, no. No to oczywiście tutaj wybiorę sobie Adele. No i zobaczymy, teraz mamy już oczywiście zagłosowane. No i oczywiście mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę. Pamiętajcie też oczywiście, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. No i oczywiście mam nadzieję, że wy też napiszecie, na kogo wy głosowaliście lub na kogo nie głosowaliście. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!